Cześć wszystkim, witam Was w niedzielne popołudnie. U nas dzisiaj kropi od rana, zresztą cały tydzień lało, więc pogoda średnio przyjemna. Witam Was Gunnerą manikatą. Dawno jej nie pokazywałam. Chcę Wam pokazać, jak podrosła. Patrzcie, moja dłoń i jedno jej listko. No podrosła, nie ma co mówić. I tutaj wypuszcza kolejne listeczko. I to najpiękniejsze właśnie jej serce czerwone, takie włochate. Strasznie podrosła od wiosny. Szkoda, że sezon się będzie powolutku kończył, bo mogłaby jeszcze rosnąć coraz większa. A tu niestety robi się coraz chłodniej i będzie wszystko marniało po prostu. Jesień. Ok, tutaj jeszcze jak już jestem, to przy okazji Wam pokażę dwie figi. To są niby figi mojego męża, no ale ja je trzymam w ogrodzie, więc <laughs> też mam do nich jakieś tam prawo. To są figi od czarnego Henia, więc na pewno wiele osób kojarzy. Patrzcie, jaką ma figę już piękną. Tak jak Heniu zalecał, przesadziliśmy do większych doniczek. Jest jeszcze druga. Ta też bardzo ładna, też wysoka figa i też ma owoce. O, tutaj Wam pokażę. Jeśli chodzi o odmiany, to tutaj są zapisane. Mi to nic nie mówi, bo ja się na takich <laughs> roślinkach praktycznie w ogóle nie znam. No ładna roślinka. Tutaj mamy drugą odmianę. Przesadzona, będzie rosła. I za niedługo pewnie będziemy brać ją już gdzieś do wewnątrz, jeżeli pogoda będzie taka zimna jak do tej pory. Tutaj obok moja sadzonka, którą też za niedługo będę chciała wysadzić we wrześniu. Na tym fragmencie ogrodu, który sobie urządzam. I to jest kolkwicja chińska, odmiana Pink Cloud. Jest to odmiana, która kwitnie wiosną, kwiecień, maj i taka średnio wysoka, od 2 do 3 metrów. Nigdy nie miałam kolkwicji, a chciałam bardzo mieć, także na tym fragmencie, który urządzam, ona sobie znajdzie swoje miejsce. Tutaj przechodzimy teraz tutaj dalej. Wyszło ładnie teraz troszkę słońce, ale mimo to jeszcze deszcz kropi. Także ten deszcz chyba nas nie opuści. Tutaj chciałam pokazać kolokazję o także olbrzymich liściach. Wypuszcza kolejnego liścia. To jest odmiana eskulenta. I obok tutaj mamy kolejną. O, jak pięknie się woda na tych listkach utrzymuje. Ale ja lubię to zawsze strzepywać, bo... O, i tutaj tak samo.
I tutaj mamy sadzoneczkę. W tym roku wsadziłam zawilca, który zaczął mi nawet kwitnąć. Co prawda marne te kwiatuszki, bo też sadzonka maleńka dopiero. Musi się to przede wszystkim ukorzenić, rozgałęzić, żeby ładnie się rozrosła. Jest to zawilec japoński, który kwitnie właśnie w sierpniu. Myślę, że w przyszłym roku na pewno będzie bardziej rozgałęziona ta sadzonka i będzie bardzo zdobić, bo to wysokie kwiatki są, tylko ona jest po prostu młoda, dlatego jest po prostu mniejsza. Tutaj obok także w tych kamyczkach mam też zawilce. One bardzo bidnie rosną, no ale daję im szansę. Ten to, no żyje, ale nic nie zakwitł. Ten z kolei tutaj obok zakwitł. Już nawet nie pamiętam, jaka to jest odmiana, bo one tak środki stały cały rok. No ten fajnie, że zakwitł. Czy to są jakieś niższe odmiany? No nie wiem, muszę sobie sprawdzić. Albo po prostu młoda sadzonka jeszcze po prostu się nie rozkwitła. I przejdziemy sobie teraz na tą stronę ogrodu. Pokażę Wam lilię. U mnie jeszcze lilie kwitną, nie wiem jak u Was. Część już oczywiście przekwitło, bo już ścięłam nawet, ale jak widzicie, niektóre się jeszcze nie rozkwitły. To jakieś późne chyba odmiany. Ono niby bardzo fajnie, bo zdobią ogród, dosyć długo kwitną. Pszczółki latają obok. Floksy, no to wiadomo, że jeszcze wszędzie kwitną. Chociaż ten deszcz na pewno im nie sprzyja. Ten chyba jednak się rozkwitnie, a mówiłam, że pewnie nic z tego nie będzie w tym roku, ale jednak jak troszkę słońce wyjdzie i się by ociepliło, to by na pewno rozkwitł. Tam także mamy kwitnącą lilię. One przepięknie pachną, naprawdę rewelacja. I teraz mamy, było pochmurno, troszkę wychodzi słońce, więc jeszcze dziwaczki są rozwinięte, mają kwiatki, więc mogę Wam jeszcze pokazać. Część zamknięte. Zbieram ciągle nasionka. Podpisuję nasionka, także będę pewnie wysiewać również w przyszłym roku. No ale korzenie na pewno też wykopę. Nasiona także zawiązują kleomę. Mają takie piękne tutaj fasolki, jak widzicie. I gdy one są suche, to po prostu się tak fajnie rozpękują. Tutaj akurat, o tutaj Wam mogę pokazać. Także można spokojnie zbierać, oczywiście w dni bardziej słoneczne. Nie tak jak dzisiaj, co pada i jest w ogóle wszędzie wszystko mokre.
Także warto zbierać własne nasiona, gromadzić sobie, bo wtedy możemy uzbierać sporo, wiemy jaki kolor mamy i przede wszystkim nie płacimy za nasionka. Tutaj są oczywiście niedojrzałe jeszcze, jak widzicie, bo są białe. Deszczyk nadal kropi. Zobaczymy, jak ten przyszły tydzień co przyniesie. Może będzie troszkę lepsza pogoda, więc będzie można troszkę więcej w ogrodzie popracować, bo jak na razie no to ciężko. Zakwitła mi, jak widzicie, na niebiesko jeszcze ostróżka po raz drugi. Zaraz mi się tutaj uda wejść. Ona kwitnie na niebiesko, pewnie na kamerze wyjdzie bardziej fioletowy kolor, no ale tak mi po prostu nagrywa kamera. Taką deszczową pogodę bardzo dobrze radzą sobie niecierpki, których kwiaty są wbrew pozorom bardzo delikatne i wydawałoby się, że deszcz na pewno zniszczy te kwiaty. Powiem Wam, że zdziwiło mnie to, bo właśnie teraz się im tak dobrze przyglądam, no to wiadomo, oni tutaj te, które już przekwitają, robią się takie brzydsze, ale wcale ten deszcz im tak nie dokucza, jakby się mogło wydawać. I naprawdę kwiaty wyglądają przepięknie, pomimo takiej deszczowej aury, bo przecież pada praktycznie codziennie. Kwiaty jednoroczne, które naprawdę bardzo długo kwitną, nadal puszczają tutaj kwiatuszki do zakwitnięcia. Tworzą takie właśnie ładne kopki tutaj w tych gazonach. Bardzo ładnie się właśnie prezentują. Jeszcze w tym tygodniu przyszło kilka nowych roślin, które też wsadziłam tutaj na tej rabacie, którą sobie urządzam. I tutaj przed Państwem fotergilia pośrednia, która, jak widzicie, kwitnie na przełomie kwietnia i maja na biało. Bardzo dekoracyjne kwiaty. Tutaj mamy, które bardzo ładnie pachną. Mamy tutaj etykietę. Póki co sadzonka dosyć spora, powiem Wam, że ma z 50 cm na pewno wsadzona tutaj. One, liście mają się przebarwiać jesienią, także zobaczymy. No tutaj widać, że już coś zmieniają kolor. I jeszcze z nowych roślin, no to tutaj już pokazywałam guzikowiec. To pokazywałam go już na wcześniejszych filmach. Z nowych roślin mamy tutaj szczepionego na pniu Ginkgo biloba.
Który mi się bardzo w szkółce spodobał i sobie go wzięłam. Kurczę, jakie to wszystko jest mokre tutaj naprawdę. Szczepiony na pniu, więc liczę, że nie zajmie tutaj dużo miejsca, bo tego miejsca tutaj nie mam. Obok tutaj wsadziłam bylinki, jest to odętka biała i tutaj obok jeszcze kwitnie resztkami odętka różowa. Także liczę, że się tutaj będzie rozrastać. I tutaj obok będzie ścieżka zrobiona z jakichś kamyczków. Jest przewrotnik ostroklapowy, na którym się w listkach tak bardzo ładnie gromadzi woda. Bardzo ładnie to wygląda naprawdę. Nie miałam tej bylinki w moim ogrodzie, więc tutaj sobie 4 sadzonki wsadziłam. Małe, ale no one będą się po prostu rozrastać. Także fajnie będzie to, mam nadzieję, wyglądało. To jest bylinka o takim krzaczastym pokroju, która kwitnie na żółto, na tak selednowo może bardziej, ale bardziej dekoracyjna jest z liści, bo to liście głównie ją zdobią. No i zobaczymy, jak tutaj sobie da radę. Myślę, że spokojnie da radę. I jeszcze z nowych roślin, które wsadziłam, to mamy tutaj kielichowca wonnego, też sporą, ładną sadzonkę. Kielichowiec wonny, tak? Dobrze mówię, dobrze. Krzew ten już od dawna mi się bardzo podobał, ale nie miałam go w swojej kolekcji, więc tutaj akurat jest miejsce i został już wsadzony. Będzie się ukorzeniał jeszcze jesienią, bo liczę, że jeszcze ciepłe dni nastąpią, także będzie miał czas. I jeszcze na zakończenie pokażę Wam ketmię, która teraz bardzo ładnie kwitnie. Część kwiatów trochę zniszczył deszcz, jak widzicie, no ale to już na to nic nie poradzimy. Mam kilka kolorów. Biały z takimi środeczkami bordowymi. On mi się bardzo ładnie tutaj prezentuje na tle tej zieleni. I jeszcze właśnie taki hibiskus o takich fioletowych, różowych kwiatach. Środki także bordowe. Jak widzicie, tutaj jeszcze sporo kwiatów nierozwiniętych. Także wszystko przed nimi. Dziękuję Wam, moi drodzy, za ten krótki spacer niedzielny. Życzę Wam dobrej pogody, aby deszczu było już coraz mniej i żeby można było jakieś prace wykonać w ogrodzie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!